Cześć, chciałbym Wam przedstawić moją Alfę 159 w topowej wersji TI Turismo Internazionale. Auto nabyłem w Niemczech 2 lata temu od prywatnej osoby. Jestem trzecim właścicielem od początku. Auto pochodzi z niemieckiego salonu i zostało wyprodukowane w 2009 roku. Wersję TI od zwykłej wyróżniają na pewno 19-calowe felgi, które rzucają się w oczy, nakładki na progi, właśnie te, oraz zaciski czterotłoczkowe Brembo, lakierowane na czerwono. Jeśli chodzi o zewnątrz, wygląd zewnętrzny, czasami zdarza się, że lusterka mają inne nakładki. W tym wypadku są takie satynowe, chromowane. Czasami zdarzają się w chromie, ale to nie jest norma. Czasami są po prostu pod kolor samochodu. W tym modelu, w moim aucie, pracuje silnik 2.0 JDM diesel o mocy 170 koni mechanicznych i 360 Nm. Silnik jak silnik, nie będę otwierał, nie będę pokazywał. Plastikowa osłona obudowy przysłania praktycznie wszystko, także no, nie będę pokazywał, bo nie ma po prostu co oglądać. <laughs> Przejdźmy do środka, bo tam najwięcej zmian, jeśli chodzi o ten model. 159 w wersji TI ma zupełnie inne fotele, bardziej sportowe, podgrzewane oczywiście i z przesuwanym podnóżkiem, regulowanym ręcznie, co prawda, ale bardzo fajna, przydatna rzecz. Są to fotele naprawdę bardzo wygodne i można pokonywać naprawdę wielokilometrowe trasy i nie odczuwa się zmęczenia. Fajną rzeczą też jest kierownica. Jest inaczej wyprofilowana od zwykłej. Ma czerwone przeszycia, które dodawają charakteru. Kierownica posiada takie bicepsy i tricepsy. Fajnie leży w dłoni i także wygląda bardzo ładnie. Dodatkowo gałka też jest pokryta skórą i ma czerwone przeszycie, nie wiem, czy widać. Dekory na konsoli oraz tutaj listwy przy klamce i dekory tutaj centralne są wykonane ze szczotkowanego aluminium. Pięknie to wygląda.
W dotyku oczywiście latem gorące, zimą bardzo zimne. Także jest to prawdziwe aluminium, nie żadna imitacja. Wygląda to pięknie. Dodatkowo obwódki zegarów są czerwone, podświetlenie jest białe. No to też jest detal, który odróżnia zwykłą 150 wersję Ti od zwykłej 159. Jeśli chodzi o wnętrze, to dodatkowo podsufitka jest z materiału o kolorze czarnym. Wygląda to pięknie. Dodaje naprawdę charakteru. Osobiście bardzo mi się to podoba. Oczywiście to jest kwestia też gustu, ale myślę, że znajdzie wielu zwolenników. Jeśli chodzi o wnętrze, to by było w sumie na tyle. Oczywiście aluminiowe nakładki na pedały. To jest też norma i standard w Ti, ale w zwykłej 159 również można to dostać. Jeśli chodzi o wnętrze, to tak jak mówię, to by było na tyle. Teraz może troszkę o historii tego auta. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest to auto z 2009 roku. W moich rękach od 2 lat. Zrobiłem 40 tysięcy kilometrów i jestem bardzo zadowolony. Te 40 tysięcy kilometrów były bezproblemowe. Nie zaliczyłem żadnej większej awarii. Ale to o tym wspomnę może w innym nagraniu, jeśli oczywiście Wam się spodoba te nagranie i będziecie chcieli posłuchać o eksploatacji tego samochodu i o zmianach wizualnych, które to auto u mnie przeszło. No, także na dzisiaj to by było tyle. Także dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam.